Już dzisiaj, kochani, wraz z Jesmyn Ward wracamy na amerykańskie południe. Pośpiewajcie z prochów śpiewajcie i po zbieraniu kości czas na debiutancką powieść tej autorki, która wreszcie trafiła i do Polski. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny, nieco leniwy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W moich rękach Linie krwi Jesmyn Ward od wydawnictwa poznańskiego. Powieść przeze mnie wyczekiwana, wygapiana i wreszcie doczekana. Jak wiecie, proza Jesmyn Ward zachwyca mnie od naszego pierwszego spotkania. Jej portret współczesnego amerykańskiego południa jest boleśnie szczery i szczerze przygnębiający. Linie krwi natomiast to przejmujący portret wchodzenia w dorosłość w takim miejscu, które nie składa żadnych obietnic. Bliźniacy Christoph i Joshua kończą szkolne lata edukacji i tym samym zamykają za sobą beztroski czas dzieciństwa i dorastania. Przed nimi czas poszukiwania pracy, czas dorosłości i wzięcia odpowiedzialności nie tylko za siebie, ale także za ukochaną babcię, która przecież poświęciła im całe swoje życie. Jednak w ich rodzinnym miasteczku Bois Sauvage w Luizjanie o pracę dla młodych, niedoświadczonych chłopaków trudno. Wkrótce okaże się, że na wchodzących w dorosłość młodych mężczyzn w delcie Luizjany nie czeka świetlana przyszłość. Sączące się leniwie, upalne do nieprzytomności luizjańskie dni. Zapach sosnowych zagajników, lepkich glinianek, dusznych, otulownych mchem kryjówek. Bois Sauvage dosłownie oznacza dziki las i ta dzikość osadza się w sercach jego mieszkańców. Amerykańskie południe pod piórem Jesmyn Ward rozkwita. Rozkwita jednak przemocą, obojętnością, szerzącą się jak szarańcza narkomanią. O uczciwą pracę w okolicy po katastrofie Katriny niełatwo. A kto nie ma tyle szczęścia, by załapać się na jakąś fuchę w pobliskim sklepie czy w porcie, ten łapie się tego, co popadnie. A wpada handel narkotykami, tanie dealowanie, mniejsza, większa przestępczość. Od linii krwi wszystko się zaczęło dla Jesmyn Ward i od tamtej pory kontynuuje znajome wątki, zabiera czytelników w te zwodnicze odmęty delty Mississippi, podgląda życie zwykłych Amerykanów, którzy po prostu próbują tam przetrwać. Chociaż przetrwanie, także i teraz, prawie 20 lat po huraganie Katrina, jest przecież tam naprawdę niełatwe. W jej debiutanckiej powieści widzimy to rozkwitające poczucie beznadziei pośród młodych ludzi. To właśnie poczucie beznadziei roznosi się jak zaraza, tłamsi duszę, zatruwa tę wiarę w jakieś lepsze jutro. Nie ma tu warunków do dorastania, nie ma szansy na bezproblemową dorosłość. Każdy kolejny krok tutaj to przeprawa, to walka, to próba utrzymania się na powierzchni. Ward swoją powieścią niezmiennie zachwyca czytelnika. Jest to jednak zachwyt pozbawiony taniej euforii. To raczej taki zachwyt naznaczony smutkiem, przemyślanym przygnębieniem. Jej Linie krwi to taki cichy gotyk amerykańskiego południa, naznaczony rozerwanymi rodzinnymi więzami, narastającą przemocą, a także narastającym poczuciem niepokoju. Mamy tutaj dwóch braci, których łączy delta tej nieśmiertelnej południowej rzeki. Ale mamy też tutaj cierpką, bolesną, ciężką od emocji prozę, której trudno jest zapomnieć. Z pewnością Jesmyn Ward to jedna z tych współczesnych amerykańskich pisarek, na które naprawdę warto zwrócić Waszą uwagę. Razem, kochani, z wydawnictwem poznańskim mamy dla Was Linię krwi do wygrania, a pytanie konkursowe to jest absolutna prościzna. Polećcie mi jedną z przeczytanych przez Was ostatnio książek. No prawda, że proste. Swe odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Zachwycałam się zbieraniem kości, zachwycałam się Śpiewajcie z prochów, śpiewajcie. Te dwie powieści zresztą znalazły się w zestawieniu najlepszych książek minionych lat. No i nie inaczej jest z Liniami krwi, które również zabierają nas w deltę Mississippi i ukazują to prawdziwe oblicze, współczesne oblicze amerykańskiego południa. Nie jest to miły obraz, nie jest to piękny obraz, nie jest to taka wizja niczym z magiczno-realistycznych, właśnie gotyckich powieści. To jest prawdziwe życie. Życie naznaczone cierpieniem, bólem, zmaganiem się z rzeczywistością, z tą walką o przetrwanie. Ward w przejmujący sposób tutaj pokazuje dwóch młodych chłopaków, którzy próbują bezkonfliktowo wejść w tę dorosłość, a jednak marzenia swoje, życie swoje. O poprzednich powieściach Jesmyn Ward możecie sobie również posłuchać tutaj na Wielkim Buku na kanale, możecie sobie poczytać również o nich na blogu Wielkiego Buka i tam również możecie znaleźć też Linię krwi. Serdecznie Wam polecam. Do zobaczenia! Pa, pa! Sięgnijcie, kochani, po Zbieranie kości, posłuchajcie tutaj kilku słów więcej i pamiętajcie, by zostawiać łapki w górę, będzie mi przeogromnie miło. Zostawiajcie komentarze, bierzcie udział w konkursach, a jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to rozgośćcie się. Mam nadzieję, że Wam się tu spodoba i wtedy subskrybujecie ten kanał, a nawet może klikniecie dzwoneczek. Do zobaczenia!